Dobrze, teraz bardzo proszę głównych naszych jurorów mierzących natężenie oklasków o narady i poproszę tutaj przedstawiciela młodego małżeństwa, Kamila, albo chodźcie razem, kochani, i ogłosicie werdykt. I wręczycie również nagrodę zwycięzcom.
Mamy dwie pary w sumie, które były najgorsze oceniane. Para numer 2 i numer 3.
Zapraszamy serdecznie. Dobrze, proszę bardzo, proszę o wręczenie nagród.
Dziewczyny się przytulają. Nie, nie, to moja żona. Zostaw ją.
Poproszę o fanty, fanty proszę tutaj do mnie. Uszka już zabieram, ja wiem, że się przyzwyczaiłeś już do nich. Że się czujesz już obco bez uszek.
Wystarczy mu, aż dosyć, Ty jesteś dziewczyną!
A teraz ci drodzy Ale nie, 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 tak nie będzie. Nie, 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 to nie da się. Dobrze.
Drodzy Państwo, nasza zabawa to sporty ekstremalne. Ale nie bójcie się, nie będziecie się musiały bić ze sobą ani ścigać. Po prostu wymieniam pewną dyscyplinę, a wy musicie w sposób, no tutaj panowie uważajcie teraz, jak najbardziej zmysłowy tę dyscyplinę zaprezentować.
Ale mają warunki.
Pierwsza dyscyplina, powtarzam, w sposób zmysłowy jak najbardziej, żebyście sobie krzywdy nie zrobili. Boks. Dziękujemy paniom serdecznie. Przypominam, w sposób zmysłowy macie to przedstawić, a nie zabijać się. Proszę, para numer 2. Sport, dyscyplina numer 2 to karate.
Brawa. Prosimy parę numer 3.
Cisza! Cisza!
Zapasy. I ostatnia para. Zapraszam. Drodzy Państwo, powtórzę po raz czwarty. Jak najbardziej zmysłowe. Jazda konna. Ja tylko widziałem, patrzyłem na panów, jak niektórzy wzdychali głęboko. Proszę Państwa, no czas na ocenę. Zapraszamy parę numer 1. Nagradzamy ich oklaskami. Dziękujemy serdecznie i prosimy parę numer 2. Para numer 3. I para numer 4.
I zapraszam młode małżeństwo. Ja tam się nie znam. Tu jest maszyna do mierzenia natężenia dźwięku. Proszę bardzo. Kto ogłosi wynik? A tym razem mąż. Bardzo proszę.
Moim zdaniem najseksowniejsze dziewczynki to były numer 4.
A to nie twoje zdanie nas interesuje. Ty miałeś zmierzyć poziom oklasków, a nie twoje zdanie, tak. No ale masz szczęście, że to się pokryło z twoim zdaniem. Dziękujemy pozostałym parom.
Ja wyszłam ranna, ja powinnam być nagrodzona.
Proszę państwa, kochani, wstańcie troszeczkę, podejdźcie tu bliżej. Proszę świadków, żeby krzesełka przesunęli bliżej. Te balony my sami przygotowujemy, to nie oni to przygotowują, więc oni nie wiedzą, gdzie jest jaka karteczka, co tam w ogóle na tych karteczkach jest. Obojętnie, który balonik wybierasz sobie i starasz się go przekuć. Jest karteczka, przygotuj się.
Dobre, Edyta, brawo! Oddaj mi się, chłopie, no.
No jak nie? Jesteś gotowa? Czytamy, pamiętaj, dałaś słowo.
To ja będę zostawać z dziećmi, kiedy pójdziesz z przyjaciółmi na imprezę.
No, ale chłopaki się cieszą. A wiesz, czemu się tak cieszą? Bo oni tego nie mają. Tym razem Kamil. Na zielono.
Ale będziesz cierpiał, chłopie! Zobaczysz. Płacz od razu!
Przeczytajcie mu!
Od dzisiaj to ja za ciebie, kochanie, będę wynosić śmieci.
O, na tyle możesz się poświęcić, prawda? Każdy te swoje karteczki zachowuje. I kolejna karteczka.
A, to może być.
No i proszę.
Od dziś to ja będę głową rodziny.
Źle poszło, nie w stronę.
Od dzisiaj pilot od telewizora będzie należał do mnie.
Nikt nie chce tego małego balonika przekuć. I mamy kolejną karteczkę. Kolejne zobowiązanie. Ale masz pecha, no nie.
To ja będę po imprezie prowadzić samochód.
Kamil zdecydował się na ten najmniejszy balonik.
Edyta, przyłóż się.
Nie, my nie wiemy, co tam jest tak naprawdę.
Ja siedzę z tyłu za kierowcą.
Dobrze. Jest dobrze.
Od dzisiaj będę ci codziennie masował stópki.
Szybko umrę. Może być. Dobrze mu idzie. Dobrze mu idzie.
O, długa.
Edyta, przyłóż się.
Za długa.
Jezu.
No proszę bardzo.
Od dzisiaj będę z uśmiechem witała teściową podczas kolejnej niezapowiedzianej lustracji naszego mieszkania i z radością podawała jej będę kawusie.
Częściej przyjeżdżaj, częściej przyjeżdżaj. Tak jest. Tak jest. Za późno. Za dużo.
No to teraz się ucieszysz.
Stary, sprzedałem się. To ja będę oddawać ci całą zarobioną kasę.
I tak oddaję!
Proszę bardzo, Edytka.
Edyta górą! Edyta, weź się postaraj, no. Daj mu szkołę. No!
No.
Bez kotem. To ja będę wychodzić o 5 rano z psem na spacer.
Dobrze!
Z kotem będę wychodzić, ne?
Jak macie kota, to z kotem będziesz wychodzić.
Uważaj, Kamil, bo będziesz płakał.
Jakie długie?
Będziesz płakał, będziesz.
Zmywać naczynia z wielkim zaangażowaniem i prawdziwą rozkoszą będę ja.
Ale ci nie poszło! Kamila, dodaj, dodaj po mojej imprezie. Nie po wspólnej.
Przyłóż się.
Nie. To ja będę zakładać dla ciebie pończoszki do łóżka, aby dbać o nasze życie erotyczne.
Widzisz, Kamil, co się minęło? A mogłeś ty to robić. I ostatnia karteczka.
Będziesz cierpiał, Kamil.
To ja będę prać pieluchy i wstawać w nocy do dziecka.
Proszę Państwa, wszystkie zobowiązania zostały podjęte w obecności wielu świadków. Karteczki są wasze, kochani, a więc zachowajcie je. Dziękujemy serdecznie. A więc zaczynamy.
I już mamy pierwszego pana, obojętnie do której skarbonki. I tak Edyta wszystko zabierze. I odbijamy. Wszystko jedno do której. Proszę Państwa, płacimy i tańczymy. Odbijamy. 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 Szanowni Państwo, nie czekamy, szkoda czasu. Płacimy i tańczymy. Odbijamy. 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 Odbijamy, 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 odbijamy. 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 Wszystko jedno, wszystko jedno. Odbijamy. Płacimy i tańczymy, proszę Państwa.
Odbijamy, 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 odbijamy. Gramy jeszcze przez minutę. Odbijamy. Odbijamy, odbijamy, odbijamy. I ostatnie 20 sekund. Odbijamy. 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 Co się nie mieści? Mieszczą się, mieszczą. Popychaj. Odbijamy. Odbijamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 4, 4, 3. No, zdążyła pani w ostatniej chwili. Odbijamy. 3, 2, 1. Stop. Brawa, brawa dla tych najbardziej wytrwałych. Zapraszamy panią tutaj. Pani, która ostatnia do nas, tak? No, Kamilu, wręcz pani nagrodę.
No właśnie, gdzie idziesz?
Dobrze.
Gratuluję.
Świadków proszę.
Aleś mi wiesz co? Widziałeś? Zabrał mu pod ryja, no. Kurwa, idę do kurwa, ale...
Droga Edyto, drogi Kamilu, otrzymaliście wczoraj i dzisiaj od swoich gości mnóstwo życzeń, mnóstwo prezentów. My również chcielibyśmy złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia samych pięknych, radosnych, samych szczęśliwych, długich, długich lat wspólnego życia. A w dowód naszej sympatii zechcijcie przyjąć ten skromny upominek od zespołu muzycznego La Banda. Dziękujemy serdecznie młodemu małżeństwu, dziękujemy serdecznie Państwu. Zapraszamy na kilka minut przerwy. Za kilka minut zaprosimy Państwa do dalszej zabawy. Dziękujemy. No i chyba zaprosimy na jednego.
Orkiestra górą!
Na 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 ba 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 na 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 da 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 na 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 ba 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 oh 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 na na. Siedzę wieczorem ogarnięty moją ciszą, oni nie słyszą, a ja tak jak w transie, te proste dźwięki mnie kuszą. Nade mną chmury wiszą, wszystko jest takie łatwe i paradoksalne. A zadowolony niosę radość dzisiaj wszędzie. Znowu się uśmiecham, wiem, że wszystko dobrze będzie. Zagubiony w tłumie, chcąc odnaleźć się w tym pędzie. Buduję swoje życie na miłości fundamencie. Te chwile są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami. Z radością odkrywać każdy nowy dzień. To te chwile są z nami i nigdy nie zabierze nam już ich nikt. Nie zabierze nikt. Na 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 ba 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 na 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 da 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 na, na. Oni słuchają, lecz nie słyszą, między niebem a ciszą spotykamy siebie. Oni patrzą, lecz nie widzą, z twojej radości szydzą, przychodzą, kiedy są w potrzebie. Cisza wokół mnie zapada zmrok, a ja nadal w nią wsłuchuję się. Serce swoim rytmem mocno upewnia mnie, że warto wierzyć w ludzi. Pamiętaj o tym, że nadzieja karmi, a nie tuczy. Do szczęścia otwarte drzwi, nie szukaj kluczy. Twój anioł chce twą wiarę obudzić. Te chwile są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami. Z radością odkrywać każdy nowy dzień. To te chwile są z nami i nigdy nie zabierze nam już ich nikt. Nie zabierze nikt. Na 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 ba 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 na na na.